Jak wygląda czterdziestopięciolatek, który nie jest jebanym alimenciarzem. Nigdy nie był w pracy, kurwa, za granicą, w Norwegii, Danii czy innym, kurwa, gównie. I nigdy nie pojedzie. Ja nawet nie mam prawa jazdy, kurwa. Dorian, mam trzydzieści cztery lata. Wystąpiłem w kilku reality show. O, jest dobrze. Moją pasją jest fryzjerstwo. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Pierdolek i Hefajstos. Mm, Hefajstos i bogowie Tartaru. Mm, Ares, bóg wojny. W Rzymie to był Mars, nie? Jakby ktoś kurwa nie wiedział, albo nie chodził do szkoły. Ale habibi. Pierdolę gladiator. Ta tunika, nie? No tylko, że puma, kurwa. Kurwa, idzie w górę. Się gapisz, kurwa. Dobra, idziemy na plażę. Olej rycynowy na bani, widać, nie? Okularki Tom Ford. Wyjebka, puf. Jest dobrze. Ja pierdolę. Maximus. Mm. Może być. No. Jest dobrze, nie? Sam się strzyga, nie? No. Dobrze wychodzi. Nowe bransoletki, hermesiki w ogóle tutaj. No. Dobra. Tak pokrótce to wygląda. A. Na Miami Vice. Prawda jest taka. Pytają się mnie wszyscy, jak to trzeba z tym życiem, jak z tymi związkami w ogóle. Ale czemu się kurwa nikt nigdy nie zapyta? Seba, czy czegoś ci potrzeba? Pomocy potrzebujesz? Trening zakończony. To mi jest kurwa niepotrzebne. No. Może być kurwa. czterdzieści sześć lat, nie? Apollo. Dobra, z bliska. Z bliska chuja widać, kurwa. O! Ale... O kurwa, jest okej, nie? Gdzie brzuch wleciał, nie? O kurwa! Prawie pięćdziesięciolatek, patrzcie. O, coś wspaniałe. O kurwa, ale fryzura. Mm, jest dobrze. Skurwa, bardzo dobrze. Taka historia z lat mojej młodości, był to początek lat dziewięćdziesiątych. Byłem wtedy policjantem, ale było cudnie. Dobra, dobra. To jest wszystko, co wam zaprezentowałem, takie prawdziwe, zero kaloryczne. <laughs> Kurwa, jaki rak się pojawił chyba dzisiaj, nie? <laughs> Dieta zero kaloryczna, kurwa. A ci ludzie nastolatkowie coraz więksi, kurwa. Niedługo chodzik i hulajnoga na trzech kołach, bo...
Surowa, różowa puchówka. O, tu. Dobra. Ciśniemy do domu. Ja pierdolę, jakiś Billy the Kid.
Może być. No. Tam ktoś powiedział, że ja chyba siebie lubię, nie? Taką radę mam dla tych, którzy mówią, że siebie nie lubią, to niech zapierdalają do psychiatry, kurwa. Przecież to jest pierwszy stopień do depresji, kurwa. Pierdolę. Jak Sylvester Stallone w filmie Na krawędzi. On tam też w zimę zapierdalował w koszulce po górach. Chwila. O kurwa, jaka pantera. Kurwa. Jest dobrze.
Kolejna skate most. Zamknij mordę, a nie to co teraz, kurwa! Piękny, dojebany brązowy karchan. Pani już... <laughs> Kurwa. <laughs> Pokaż Marcin single na łapach.
Jest dobrze, kurwa. Jest bardzo dobrze. Kurwa, jaki kusiciel. Mm. Puerto Rico, kurwa. No. Dobrze. Jebana forma zrobiona na o, czekoladzie. No. Ale dżentelmen, kurwa. Dobra. Kurwa, wygląda jak jakiś Arab w płaszczu na pustyni. Dobra. Cyfryc na Alfonsa dojebałem. O kurwa. Jest dobrze. No i tak się robi kurtki puchowe. Nie, kapitan U S Navy o fajnym nazwisku. Bluza kosztowała trzydzieści złotych na O L X. Bardzo dobrze. O. Wyglądam spacerując po parku. Ja pierdol. Ale słoneczny patrol. Dobra. Generał rzymski Maximus Decimus Meridius. I kto mi powie, że nie byłem w pewnym wcieleniu gladiatorem. Łupiłem całą Galię, kurwa. Ale jazda.
Panie WF-isto, co teraz mam robić?
Biegać w kółko, biegać! A jak ktoś kopnie piłką w ścianę, to przypierdolę. Dobra. Oj.
Tak trochę jak Zochan, nie? Nie zadzieraj z fryzjerem. Mm. Coś w tym jest, kurwa.
Jak trzeba być pokurwionym, żeby eksponować swoją brzydotę, no. Wszem i wobec ją rozgłaszać. Ble, ble. Zdjęcie profilowe czy film jest naszą jakąś wizytówką. Pamiętajcie, siłownia to najlepszy narkotyk. O kurwa. Widać. Jest dobrze. Tak na szybko u fryzjera. trzydzieści minut i gotowe, nie? Może być. Ale chuj. Lubię tak. Chwila. Szlachcic z Andaluzji. No. Dobra. A. Potężne karate brzucha. Uuu, chyba widać, nie? Proszę, bo coś kurwa wspaniałego. Attila. Wódz Hunów. Zwracam uwagę tu. Pójście na randkę z Tindera jest to samo, co pójście na yy, kurwę z odlotów na domówkę, o tam, tam z tyłu, nie? To jest dokładnie to samo, to jest nawet cenowo zbliżone. Mój wypad na lumpy tuż przed plażą zakończył się czymś takim.
Dobra, lecimy. Dawaj, kurwa. Mister Masa i Mister Olimpia w jednym.